Witam w kolejnym teście, w którym sprawdzimy kartę graficzną Sapphire Radeon R siedem trzysta siedemdziesiąt. Na wstępie zajmijmy się samą konstrukcją układu. Na pokładzie mamy już dość wiekowy chip znany jeszcze z Radeona H D siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Czy to źle? Ciężko określić, gdyż jak na swój przedział cenowy karta spisuje się bardzo dobrze. Warto też wspomnieć o systemie odprowadzania ciepła, który jest cichy i skuteczny. Zaryzykuję stwierdzeniem, że jest to jedna z najcichszych kart dostępnych na rynku. Pamiętajmy też o tym, że Radeona R siedem trzysta siedemdziesiąt można spotkać w dwóch wersjach różniących się ilością pamięci. Są to modele dwu- i czterogigowe. Kartę można rozkręcić, nie zdejmując samego radiatora, a jedynie plastikową obudowę, co z pewnością przyda się podczas czyszczenia karty. Można to zrobić, odkręcając cztery śrubki znajdujące się na brzegach karty. Po ściągnięciu plastikowej obudowy ukazuje się nam sporych rozmiarów radiator, który odbiera ciepło z chipu oraz pamięci karty. Sama karta nie jest zbyt rozbudowana, dlatego do zasilania jej wystarcza pojedyncza sześciopinowa wtyczka. Jeszcze kontynuując wątek ściśle techniczny, przyjrzyjmy się śledziowi karty, na którym znajdziemy wyjścia DisplayPort, H D M I oraz D V I. Przejdźmy jednak do samych testów. Wszystkie gry były uruchomione na maksymalnych możliwych ustawieniach w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. W grze Wiedźmin trzy opcja Hairworks była wyłączona ze względu, że jest to feature Nvidia.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zapraszam do lajkowania, udostępniania i subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia w następnych odcinkach, które już niedługo.